Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale z serii Taxi Life. Powiem wam tak, e, jeżeli chodzi o to, co tutaj się dzieje, to nie podoba mi się tylko to, że muszę coś często tankować. Nie wiem, z jakiej to przyczyny tak się dzieje, ale to mi się trochę tak nie podoba. Tak wiem, że pojadę tak niezgodnie z przepisami ruchu drogowego, no ale <laughs> nie no, pięknie mi się to zaczyna na ten materiał, cudownie, po prostu wręcz wspaniale. Ale tak, oczywiście. Dobra. Wsiadaj. Siemano.
Hi there.
Gdzie cię zawieźć? Tutaj mam skręcać? A to nie. Cofnę się do tyłu. Pojadę tak, jak miałem pojechać. tysiąc trzysta metrów. Eee, żebym tylko w nic... O, oczywiście motor musiałem rozwalić, bo to oczywiście... Bo to oczywiście ja tu jadę. Zanim zrobiłem ten odcinek, to musiałem sobie tutaj podjechać na stację benzynową i straciłem trochę kasy, bo nie dość, że tankowanie, to jeszcze sobie umyłem auto, nie wiem po jakiego grzyba nawet. Nie wiem nawet, czy jakieś P D dostałem za, za te mycie albo jakieś um, cokolwiek. Wydaje mi się, że nie, ale mogę się mylić. No i teraz to muszę wjechać. Muszę czekać, aż ten typek sobie pojedzie. No come on, typie. <laughs> Czy ja naprawdę muszę na filmie <laughs> wszystko zahaczyć? Nie wiem, co by było w G T A, nie? Aż boję się pomyśleć. Cierpliwość klienta jak na razie jest super. Trochę daleko, jak widzicie, bo tysiąc osiemdziesiąt już mi pokazuje metrów po prawej stronie. Ojejku, ta jazda za tymi autami po prostu jest rozwalająca. Ja nie wiem, już zostałem nawet mandat za przekroczenie prędkości, nawet przed nagrywką.
Przejedziemy sobie. Nie wiem, czy te fotoradary jakoś idzie w jakikolwiek sposób wyłączyć, byłoby o wiele lepiej, myślę. Bo trochę one mogą przeszkadzać, jeżeli chodzi o całość gry. A teraz tutaj nadchodzi pytanie, jakbym zbankrutował pod względem kasy, czy... Co ja robię? Pod względem kasy to jak to wychodzi ze stacją benzynową?
Do you even have a driver's license?
Czy ty w ogóle masz prawo jazdy? Słuchaj, ja tu tylko nagrywam na YouTube. <laughs> Come on. Ja, ale z tym, z tym pytaniem to by mogła odpuścić. Ale wiecie co? Pojadę sobie w ten sposób <laughs> znowu. Wiem, że źle. Ale na to już nic nie poradzę. E, kamera.
I think I'll take my chances walking next time.
Co mi się wpieprzasz tutaj, koleś? Następnym razem pójdziesz na piechotę, no to kurczę, kto cię tu trzyma? Wysiadaj z tego auta już. Już cię tu nie ma. Jak ci się nie podoba coś. Poprzedni odcinek tak fajnie się wszystko było, a teraz wszystko się pieprzy. Zaraz, czy ja dobrze pojechałem? Chyba nie. Ale to już najmniejszy problem. To mi się nie podoba, że tutaj ludzie przechodzą, a mamy zielone światło. Co to ma być? No ale jedź to cholera. Co za ludzie. Co tu są za nieogary na tych drogach. Niektórzy nawet wymuszają pierwszeństwa, no ale z tym co się nie dziwię. Taka gra już jest zrobiona. Tutaj, jak zauważyłem wcześniej, nawet jak przyjechałem na czerwonym świetle, to spadło to, co widzicie, jeźdź do miejsca docelowego. Cierpliwość właśnie. Cierpliwość klienta się wyczerpała. <laughs> trzysta osiemnaście metrów do końca. Poproszę dużo kasy, bo na paliwo muszę mieć. <laughs> Nie wiem, czy nie będę musiał modernizować auta, bo widzę tutaj ten pierwszy wskaźnik. Coś jest na dnie. Ciekawe, ile dostanę kasy za to. Wynocha. Spadaj. Ile mi dasz kasy? dwieście trzydzieści trzy expo mi tylko wpadło. A trzysta czternaście. Opłata na piwek. Pięknie. Dojeżdżamy do naszego klienta kolejnego. Siema. dwa tysiące. Czy mi się wydaje, czy coś się... Nie. Myślałem, że coś się stało w aucie, albo że hamulec ręczny, bo tak jakieś... Miałem wrażenie, że dziwnie mi ruszyło. Dwa kilometry niecałe nas czeka podróży. Wolę się lepiej zatrzymać, niż żeby stracić cierpliwość. A nie wiem, czy przypadkiem jak będzie perfekcyjna jazda, czy nie dostaniemy więcej kasy później. Jak widzicie, mam teraz niecałe tysiąc kasy. Ogólnie musimy modernizować auto trochę. Plus trochę, bo w garażu mogę też trochę benzyny nawet dać. A mogę nawet dać do pełna wszystko, co tylko chcę. Ale powiem wam szczerze, no... Jak dla mnie tutaj trochę to jest źle zrobione, bo... Dobra, nieważne. E, trochę to jest źle zrobione pod, pod tym względem, że takie coś jak ym, benzyna to powinno być już, że firma za to płaci, a nie ja z moich pieniędzy. No tak powinno być. Tak przynajmniej ja bym zrobił, żeby jakąś tą grę ulepszyć, no wiecie, no. A nie, że ja ze swoich pieniędzy muszę to robić. Bo przykładowo w Eurotrucku jest tak, że firma za to płaci, a nie, że my ze swoich pieniędzy, co tam mamy, czy cokolwiek, nie? Bo tam możemy kupić ciężarówki i co tylko, a tutaj to znowu, no, co gra, to zupełnie inaczej. Trochę szkoda, że tak to zrobili, ale niestety już z tym nic nie zrobimy. Nawet nie wiem, ile tam zostało, tysiąc sześćset, no ale jedziemy naokoło Barcelony, więc jest tak, a nie inaczej.
Przynajmniej sobie pozwiedzamy Barcelonę. <laughs> Tak, zwiedzamy Barcelonę. Jak tutaj to pięknie wygląda. Ta okolica. To mamy na środku drogi coś jeszcze. Tak, tylko żebym nie przegapił czerwonego światła właśnie na drodze. Później może być problem. Nie wiem, jak tutaj działa czas, czy ludzie mają pretensje o to, czy też nie. Tego tutaj nie wiem. Ej, zielone, bo bym przegapił. siedemdziesiąt na godzinę to mogę jechać, spoko. Ale my sobie troszkę przekroczymy. Czemu nie? Nierówna droga. Ja się zdążyłem, ale właściwie na żółtym to mi się wydaje, że tutaj nie powinno być mandatu. Ale to pięknie wygląda, żeby w nic nie przypieprzył, tylko... Nie, no kurde.
I hope we don't get stuck in traffic today.
I'm sure we'll be fine.
Myślę, że damy radę.
Oh, <laughs> that's great. Thank you.
Nie ma za co.
I've been driving this route for a while now, so I know all the shortcuts.
<sighs> That's a relief. Being stuck in traffic is the worst thing for me.
No wiesz, nikt nie lubi tych korków. Przyjemność.
Yeah, my pleasure. It's all part of the job.
To była interesująca rozmowa. sto pięćdziesiąt expa. Super. Ale widzę, że już mamy coraz bliżej nasz punkt docelowy. Widzicie, jak oni tu jeżdżą. Nawet ten trąbi na tamtego, drugiego. Także tutaj wszystko jest możliwe. Nawet, że będzie jakiś wypadek po drodze, nie z naszym udziałem i nawet nie będziemy nic o tym wiedzieć, nie? A mam nadzieję, że mapa, nawigacja, która jest, to pokazuje najszybszą możliwą drogę. Tutaj zwolnimy, bo nie wiem, czy auto się nie będzie od tego psuć. Benzyna mi spada fajnie. Come on.
czterysta ponad metrów jeszcze. Tak jak patrzę na te wskaźniki, to nie ma. Bo trochę mnie niepokoją te wysepki, co są. Czy od tego może się tu psuć auto, czy nie? A wiecie, ja za bardzo nie chcę tutaj naprawiać cały czas auta, nie? Powinniśmy dostać dużo kasy za to, a za rozmowę taką, jaką mieliśmy, to może dostaniemy fajny napiwek, zobaczymy właściwie. Nie mam czasu cię przepuszczać, gościu. Gdzie mamy się udać? Tu, dobra. To jesteśmy na miejscu, obok garażu nawet. Także nieźle wyszło. Nara. <laughs> dwieście siedemdziesiąt dwa expa, pięknie. Uuu, czterysta siedemdziesiąt pięć kasy. Nieźle. Przyjmij to zadanie. Gdzieś tam daleko mamy. Dobra, zrobię cięcie, wiecie? Żeby was nie zanudzać tak. Dobra, dojechaliśmy. Jeszcze tego klienta podwieziemy. Jestem ciekawy, ile taka gierka może trwać w nieskończoność. Myślę, że nie, nie? Nie wiem, ile z tego odcinku będę robił. O, najlepiej będzie jak, jak po tym podwiezieniu będę tankował auto, bo no, później będzie problem. Cholera, nie pokazuje mi ile tego, jak daleko to jest. Nigdzie tego nie widzę. Zmienimy kamerę, może coś będzie. Dystans jeden przecinek dwadzieścia siedem kilometra, czyli nie jest źle. Super. Dobra, gościu, sorry, nie mam czasu cię przepuszczać. Wow. Trochę się psuje auto jednak od tych wysepek. Czyli będzie trzeba jeździć ostrożniej. <laughs> Ten pierwszy odcinek to był najgorszy. Jak pamiętacie. Nawet tej wysepki nie założyłem. Człowieka nie będziemy przepuszczać, bo po co? Barcelona nie śpi nawet w nocy. Co to za park tu jest?
Tu jakieś muzeum? Akurat będziemy tędy przejeżdżać. Same to mamy. Coś pięknego. Szkoda, że... A właściwie dobrze nawet, że tędy jedziemy. Co to muzeum jakieś, czy co? A, jesteśmy blisko już miejsca docelowego. Dobra. Jakoś to będzie tutaj. Ue. <laughs> Ej, typie, masz zielone, weź. Jak oni dziwnie hamują, powiem wam. Dobra, wpieprzamy się. Czemu tu są w ogóle światła na rondzie? Co oni tu zrobili? Tu, tu. Dobra, widzę. Punkt docelowy. Jeszcze na chodniku, tak? Kobieta, ale przy... idź to jakoś to, bo ja muszę to zaparkować. No. Bye bye. Nara. Okej. Nawet nieźle. dwieście pięćdziesiąt kasy i słuchajcie, w tym momencie sobie zakończymy odcinek. Zostawiacie łapki w górę, komentarze, subskrypcję, kto jest nowy i będziemy zwiedzać znowu Barcelonę w następnym filmie. Siema.